Gumet zachęca do szczepień przeciwko grypie. Niestety wzrasta liczba zachorowań na grypę i COVID-19. Gdański Uniwersytet Medyczny zachęca do szczepień przeciwko grypie. Dziś zorganizowano akcję je promującą, przygotowaną przez Gumet wraz z Pomorskim NFZ i Sanepidem. Dlaczego warto się szczepić? Pytała Anna Włodkowska-Kaszuba.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Zmniejszam ryzyko zachorowania, zmniejszam ryzyko dla siebie i dla innych. Nie będę rozprzestrzeniał wirusa, jeśli nie będę chory. Zatem dbam o bezpieczeństwo swoje i innych.
Według najnowszych danych pomorskiego sanepidu we wrześniu na grypę zachorowało 142 mieszkańców Pomorza. To o 44 zachorowania więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Do połowy października odnotowano 90 zachorowań, a przez cały październik rok temu zachorowań było 136.
Ja się szczepię, bo rzeczywiście uważam, że to jest szczepienie może nam pomóc przy tym, żeby nie zachorować albo ciężko nie przechodzić tej grypy. Niemniej sezon grypowy nam się zacznie gdzieś w grudniu, myślę, że w połowie, tak jak było w poprzednim sezonie i 2 lata wcześniej.
Warto zawsze się zaszczepić, chroni to nasze zdrowie, mamy kontakt z pacjentami, te wirusy się zmieniają, dlatego co roku, dlatego przyszłam i się szczepię.
Ponieważ wirus grypy mutuje, warto szczepić się co roku. Zwłaszcza powinni to robić seniorzy i kobiety w ciąży.
Od czasu, gdy nie mamy zachorowań na różyczkę dzięki szczepieniom, to właśnie grypa jest tym wirusem, który najczęściej wywołuje różnego rodzaju wady wrodzone. Dlatego naprawdę warto, w przypadku pań w ciąży jest to również przekazywanie odporności wraz z przeciwciałami przez łożysko dziecku po porodzie. Do roku nawet będzie chronione przed ciężkimi przebiegami, zakażeniami grypy.
Warto pamiętać też o możliwych konsekwencjach zachorowania na grypę.
Właściwie same te infekcyjne przecież zdarzenia nie są jakimś problemem, tylko powikłania, które później mogą się przydarzyć. I dlatego, jeśli jest taka możliwość, należy ze zdobyczy cywilizacyjnych korzystać.
Nie każde przeziębienie jest spowodowane wirusem grypy, ale każda infekcja grypowa czy grypa spowodowana wirusem grypy niesie ze sobą potencjalne, poważne konsekwencje, takie jak zapalenia płuc, zapalenia mięśnia sercowego.
Biorąc udział w takich akcjach, lekarze dają przykład swoim pacjentom.
Jestem przekonany do tego, że szczepienia są potrzebne i są postępem, który możemy zaoferować też pacjentom i trzeba pokazać, że warto to robić.
Serdecznie rekomenduję, oczywiście nie zapominając o aktywnym trybie życia, o aktywności fizycznej. Nie ma się co przejmować lekko deszczową pogodą, ale na spacer też warto wyjść. To też pomaga przeciwko grypie, oprócz szczepienia oczywiście.
Gdański Uniwersytet Medyczny jeszcze przed pandemią rozpoczął akcję zachęcającą do szczepień przeciwko grypie.